Codziennie na plaży w Rewalu można znaleźć mnóstwo niedopałków po papierosach i pustych puszek po piwie. Zapytaliśmy plażowiczów, co sądzą na temat palenia na plaży i picia alkoholu.
Absolutny zakaz. Absolutny. A dlaczego? Po pierwsze,
Dlaczego?
po pierwsze e, zanieczyszcza plażę. Po drugie, daje fatalny przykład dzieciom, młodzieży. Jest to bardzo gorszące.
Myślę, że picie piwa na plaży w umiarkowanych ilościach nie jest wcale złe, natomiast palenie jest w ogóle niewskazane.
Y, Palenie papierosów jak najbardziej, z piciem mam problemy. Nie, no to różnie bywa, tak? Jak ktoś, nie wiem, pijany wejdzie do wody, to, to, to już są jakieś większe problemy pewnie.
No, piwo generalnie to ewentualnie w kubkach jakby mogło być, ale papierosy generalnie nie.
Znaczy ja akurat ani nie palę, ani nie piję, ale lepiej chyba, żeby nie palili na takie upały, ani, a czyli może nie tyle co nie palili, co nie pili. Bo chyba nie wpływa dobrze to na ich zdrowie <laughs> i samopoczucie.
Odpowiedzi były różnorodne, jednak można zauważyć, że osoby palące i pijące są za, a y, inni zupełnie przeciwnie. Więcej na ten temat można dowiedzieć się w serwisie T V Rewal. Dla rewelacji Krysia Bartos.